Siemanko, tutaj mister Mario Franco i dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć serwer w grze slendytubbies. Co jest nam potrzebne? Hamachi. Co mi pisze na i. Dobra. Hamachi z siecią. Moją sieć tworzymy tu. Tutaj wpisujemy nazwę sieci, hasło, hasło. Możemy to włączyć. Ok. Potrzebujemy adres. Y, czekajcie. Y, adres I P, I P V cztery i bierzemy kopiuj. Skopiowaliśmy. Włączamy grę. Dobra, czekajcie, bo muszę zrobić cięcie. I zaraz do was mam. Okay, już jestem, musiałem sobie tylko włączyć. Yy, wybieramy versus, że my jesteśmy, możemy zostać Slenderem i będziemy szukać, albo że my obydwaj szukamy. Dobra, obojętne. Wybieramy. Oni też muszą wybrać ten, co my. No i bierzemy tutaj, ojojoj, A, backspace i wbijamy sobie I S I P. I nie wiem, czy to będzie działać, po prostu otworzymy tutaj S T. I się przy okazji otworzyć. Ok, no to. Dobra, nie chcę się już. Tam się tutaj. No to będzie dobra. Dobra, żegnam się. Cześć. A, jeszcze musicie sobie zaporę wyłączyć. No to żegnam was, cześć i do zobaczenia.